9 wskazówek, jak szybko przybrac na wadze. Wiekszosc osób przez cale swoje zycie stosuje diety odchudzajace, podczas gdy inni staraja sie zyskac kilka kilogramów. Zdrowo przytyc nie jest latwo. Objadanie sie fast foodami badz slodyczami na przestrzeni czasu skutkowac bedzie nadmiarem tkanki tluszczowej, szczególnie na brzuchu, ale takze pogorszeniem samopoczucia i rozwojem chorób dietozaleznych, takich jak miazdzyca, nadcisnienie tetnicze, a nawet cukrzyca typu 2. Co jest, aby nasza sylwetka nabrała pozadanych kształtów? Jak szybko przybrac na wadze? Niedowaga jest dla zdrowia tak samo grozna jak nadwaga i otyłość. Pierwszym wskaznikiem, który pomaga rozpoznać niedowagę u osób dorosłych, jest wskaźnik BMI, czyli stosunek masy ciała w kilogramach do wzrostu w metrach kwadratowych. Gdy nasze BMI spada poniżej 18,5, mówimy o niedowadze. Niedowaga bywa często przyczyna ciągłego oslabienia, senności, zaburzeń hormonalnych i sercowych, występowania częstych infekcji oraz anemii. W tej sytuacji najlepiej udać się do dietetyka, który pomoże nam w uzyskaniu prawidłowej masy ciała. Przybieranie na wadze jest często trudniejsze niż redukcja masy ciała. Dotyczy to głównie osób z szybkim tempem metabolicznym oraz ektomorficzna budowa ciała, mała masa mięśniowa, niski poziom tkanki tłuszczowej, wąskie barki i biodra, plaska klatka piersiowa, długie i smukłe kończyny. Indywidualnie dobrana i dobrze skomponowana dieta, odpowiednia aktywność fizyczna i nie mniej ważna, wytrwałość w realizacji planu, mogą pomóc w uzyskaniu wymarzonej sylwetki. Oto 9 wskazówek, które ułatwia przybranie na wadze. Zwiększ częstotliwość posiłków, spożywaj 5 posiłków dziennie i nigdy nie wychodź z domu bez śniadania. Jedz regularnie, co 2 do 3 godziny. Zadbaj o to, aby przerwy między posiłkami nie były dłuższe niż 3 godziny i aby poszczególne posiłki były spożywane o tych samych porach w ciągu dnia. Z czasem organizm przyzwyczai się do godzin posiłków i głód pojawiać się będzie niemalże punktualnie. Zwiększ wartość kaloryczna i odzywcza posiłków. Posiłki nie muszą być obfite, ale ważne, żeby były wysokokaloryczne oraz wnosiły do naszej diety ważne dla zdrowia witaminy i składniki mineralne. Przeciętnie osoba o ektomorficznej budowie ciała powinna zwiększyć dzienne spożycie kalorii o około 15 do 20% niż wskazywalaby na to jego masa ciała i poziom aktywności fizycznej. Ważne, aby spożycie kalorii zwiększać stopniowo, na przykład o 200 kilokalorii dziennie, później po tygodniu lub dwóch o kolejne 200 kilokalorii. Dobrym sposobem na zwiększenie kaloryczności potraw jest dodawanie oleju do salatek, spożywanie potraw macznych, takich jak nalesniki, pierogi, knedle, kopytka, pyzy, kluski slaskie bac leniwe.
Uwzględnij w swojej diecie plynne kalorie, dostarczaja w malej objętości dużo kalorii, witamin i składników mineralnych. Dodatkowo picie koktajli jest mniej sycace niż spożycie takiej samej ilości kalorii w stałej postaci. Może to być samodzielnie przygotowane smoothie, świeżo wyciskany sok owocowy lub warzywny, shake czy też koktajl z ulubionych owoców na bazie jogurtu naturalnego, mleka czy kefiru. Do koktajlu w celu wzbogacenia go w dodatkowa porcję energii, można dodać orzechy, siemię lniane, sezam, miód. Wlać zdrowe, wysokokaloryczne przekaski, takie jak suszone owoce, rodzynki, daktyle, morele, banany, brzoskwinie, jabłka, żurawina, mango, orzechy, wloskie, laskowe, nerkowca, ziemne, pekan, pistacje, migdały, pestki dyni, nasiona słonecznika, wiórki i platki kokosowe, masło orzechowe lub migdalowe. Zrezygnuj z przetworzonej żywności, chipsy, frytki, hamburgery, zupki chińskie, mrozona pizza, batoniki, ciasta, ciasteczka to źródło szkodliwych dla zdrowia nasyconych kwasów tłuszczowych. Produkty tego typu nie wnosza do naszej diety pozadanych składników odzywczych, sa to tak zwane puste kalorie, które spożywane w nadmiarze, odkladaja się w postaci niechcianej tkanki tłuszczowej. Stosuj ziola zaostrzajace apetyt, dodane do dan lub przygotowane w formie gorących naparów, działaja pobudzajaco na apetyt. Ziola pobudzaja wydzielanie soków trawiennych, przez co produkty są trawione sprawnie i w szybkim tempie. Do przypraw, które pobudzaja apetyt należy mięta, pieprz cajenne, imbir, bazylia, tymianek, cykoria, rozmaryn, koper, kminek oraz gorczyca. Pamiętaj o aktywności fizycznej, aby przyrost masy ciała pochodził z tkanki mięśniowej, a nie tłuszczowej, powinniśmy zadbać o odpowiednią stymulację w postaci wysiłku fizycznego. Świetnie sprawdzi się trening siłowy 2 do 3 razy w tygodniu. Należy skoncentrować się na bardziej złożonych ćwiczeniach, takich jak przysiady, wyciskanie sztangi w lezeniu, wiosłowanie, ściąganie draska. Najlepsza ilość powtórzeń będzie przedział 6 do 8, a ciężar powinien być relatywnie wysoki. Te typy ćwiczeń stymulują w jednym ruchu maksymalna liczbę włókien mięśniowych i dlatego stanowią najszybsza i najskuteczniejsza metodę zwiększania masy mięśniowej. Unikać natomiast należy ćwiczeń aerobowych, bieganie, jazda na rowerze, pływanie, które pomagają w walce z otyłością i nadwaga. Zadbaj o odpowiednia długość snu, w trakcie snu dochodzi bowiem do wyrzutu hormonu wzrostu, który odpowiada za regenerację organizmu, zwiększa produkcję białek i buduje mięśnie. Zadbajmy, aby nasz sen trwał przynajmniej 7 do 8 godzin. Co jest żeby przytyc?
W jadłospisie osób borykających się ze zbyt niska masa ciała podstawa powinny być węglowodany złożone o niskim indeksie glikemicznym, a więc produkty pełnoziarniste, takie jak kasza gryczana, rys brazowy, makarony pełnoziarniste, placki owsiane, chleb żytni, a także ziemniaki. Pamiętajmy, że warzywa i owoce powinny być podstawa naszej diety, należy je uwzględnić w każdym posiłku. Spośród owoców szczególnie polecane są banany, winogrona, ananasy, mango, papaja. Dostarczają one nieco więcej węglowodanów niż pozostałe owoce. Spożycie dużej ilości kalorii z samych węglowodanów jest niemożliwe, dlatego w diecie powinny być obecne produkty bogate w tłuszcze. Tłuszcze dostarczają ponad dwa razy więcej energii, 9 kilokalorii /1 g, niż węglowodany i białka, 4 kilokalorii /1 g. Tak więc warto w swojej diecie uwzględnić orzechy, pestki dyni, nasiona słonecznika, siemię lniane, awokado, oleje roślinne oraz oliwę z oliwek. Aby posiłki były pełnowartościowe, nie może zabraknąć produktów będących źródłem białka, które stanowi naturalny budulec tkanki mięśniowej. W posiłkach uwzględnić należy więc chude gatunki mięs, kurczak, indyk, królik, cielecina, wolowina, ryby, w tym tłuste ryby morskie, losos, makrela, śledź, szprot, sardynki, jaja, mleko pełnotłuste i produkty mleczne oraz nasiona roślin strączkowych. A na deser zamiast słodyczy pożywne orzechy, migdały, suszone owoce, takie jak rodzynki, daktyle, morele, żurawina, śliwki, figi. Warto pamiętać o tym, iż zarówno dzienne zapotrzebowanie kaloryczne, jak i proporcje poszczególnych składników powinny być dobrane indywidualnie. Dlatego też osoby mające problemy z przybraniem na wadze powinny udać się do dietetyka, który pomoże w uzyskaniu prawidłowej masy ciała. Przytyc, wbrew pozorom, nie jest łatwo. Aby to osiągnąć, produkty, które spożywasz, powinny być jednocześnie kaloryczne i wartościowe odżywczo. W walce o dodatkowe kilogramy pomocny może być również trening siłowy i odpowiednia ilość snu. Początkowo może być ci trudno przyzwyczaić się do częstych posiłków, ale z czasem twój organizm oswoi się z tym i będzie ich oczekiwał. Przybranie na wadze wymaga czasu, dlatego najważniejsze to nie poddawać się i cierpliwie dążyć do wyznaczonego sobie celu.